Ja to jednak mam farta, że ostatnimi czasy recenzuję tytuły, które oparte są o swoją filmową wersję, z którą to nigdy nie miałem styczności. Jak ostatnio mówiłem o Superglinie, tak dziś na warsztat biorę kolejny tytuł, z którego pierwowzorem było mi niestety nie po drodze. Czas na podróż na Pandorę.
Wow.
To pierwsze, co się ciśnie na usta po ukończeniu samouczka nowej gry Ubisoftu i po opuszczeniu bunkra Z P Z. Tak, trzeba przyznać, że Avatar Frontiers of Pandora to przecudowny świat przedstawiony. Pandora robi wrażenie swoim rozmachem, kolorami, fauną, florą oraz samymi lokacjami. Przemierzanie gęstej dżungli czy też rozległych egzotycznych dolin zachwyca pod każdym względem, a dodając do tego jeszcze fruwanie, to... oj tak, to już w ogóle robi się przepięknie. Nawet pomimo całkowitego braku wiedzy na temat materiału źródłowego, jakim jest film, muszę powiedzieć, że Avatar potrafi zaskoczyć i wciągnąć. Jest niesamowicie inny od wszystkich znanych światów sci-fi, z którymi to miałem styczność. Gdyż połączenie kultury nomadzkiego Na'vi, czyli ludu Pandory, z destrukcyjnym czynnikiem ludzkim jest czymś nad wyraz interesującym. Ziemska technologia oraz siły powszechnej, obcej, pandoriańskiej natury ścierające się ze sobą tworzą coś naprawdę ciekawego. Na'vi są ciekawym gatunkiem, a ich styl życia w zgodzie z naturą jest bardzo bogaty kulturowo. Zwłaszcza gdy podczas gry poznajemy kolejne klany Na'vi, gdzie każdy z nich się trochę od siebie różni. Zdobywając reputację innych klanów, również poznajemy korzenie samych Na'vi, zwłaszcza że protagonista od dziecka wychowywany był pod bezwzględnym okiem człowieka. Podczas samej rozgrywki moją uwagę przykuły dialogi. Podobało mi się to, jak aktor wcielający się w protagonistę mówi z bardzo ciekawym, obcym akcentem. Ogólnie sami Na'vi mają dosyć specyficzny dialekt, przez co faktycznie można poczuć tę egzotykę ludu zamieszkującego Pandorę. Co do samej rozgrywki, to trzeba również przyznać, że naprawdę świetnie wykonane jest poruszanie się po świecie. Nasz Na'vi jest bardzo sprężystym i szybkim bohaterem, więc wszelakie wspinaczki, sprint czy wślizgi nie są dla niego problemem. Dodajmy do tego jeszcze fakt, że tutaj sam świat pomaga graczowi w eksploracji. Przykładem niech będą wzrośla, pędy roślinne, które to potrafią wciągnąć naszego Na'vi do góry. Czy też ogromne grzyby, od których możemy się odbić, by skoczyć wysoko niczym znany włoski hydraulik. Co po niektórzy na pewno mogli połączyć kropki i po zobaczeniu gameplayu z wiedzą, że jest to gra Ubisoftu, pomyśleli sobie:
O, Far Cry.
no i cóż, nie ma co się temu dziwić, z tą różnicą, że ten Far Cry, <clears throat> wróć, Avatar, jest w dużym stopniu inspirowany rozgrywką rodem z serii właśnie Far Cry. Niby żadna niespodzianka, skoro studiem odpowiedzialnym za Awatara jest oczywiście Ubisoft, dlatego schemat rozgrywki będzie dla weteranów serii dosyć znajomy.
Jednak tutaj gra jest troszkę bardziej <laughs> dzika, zupełnie jak w Far Cry Primal, gdyż za pomocą zmysłów Na'vi sami musimy szukać miejsca docelowego obecnej misji. Opierając się wtedy na owym zmyśle oraz podpowiedziach na temat charakterystycznych znaków rozpoznawczych lokacji czy kierunku z kompasu. Fajnie, że gra nie podaje koordynatów od razu na tacy. Czasem trzeba samemu pokombinować. Bardzo miłym zaskoczeniem było również to, że niektóre misje wymagają od nas trochę takiego detektywistycznego zacięcia. W jaki sposób? Ano już tłumaczę. Nieraz przyjdzie nam badać miejsce, w którym należy odnaleźć wskazówki. Za pomocą porozrzucanych wszędzie różnych przedmiotów musimy połączyć ze sobą wątki, by zrekonstruować dziejącą się wcześniej w tym miejscu sytuację, czy dowiedzieć się, gdzie dalej szukać naszego celu. Dosyć ciekawe rozwiązanie. Przejdźmy jednak dalej w dżunglę i skupmy się na walce. Tutaj jest też całkiem zacnie. Weźmy wcześniej wymienioną gibkość Na'vi, dodajmy specjalne umiejętności jak podwójne skoki oraz skradanie i co otrzymujemy? Naprawdę potężną postać do anihilacji złych ludzi, którzy to niszczą środowisko Pandory. Możemy podczas walk dzierżyć łuki czy karabiny. Nasz ubiór również jest ważny, gdyż daje nam oczywiście dodatkowe boosty do statystyk. Jako że jest to też tytuł z kręgosłupem dziadka Far Cry'a, to i mamy wolną rękę co do sposobu załatwienia naszych wrogów. Możemy oczywiście zakraść się do bazy wroga i wszystkich po cichu wyrżnąć, czy też jak prawdziwy komandos wparować na pełnej i zrobić ogromną rozpier, za nic mając sobie wzywane dodatkowe posiłki ludzi. Jednakowoż nie samą walką z ludźmi Na'vi żyje, gdyż tak bogaty świat jak Pandora jest pełen wszelakiej fauny oraz flory, która to nieraz będzie źródłem naszego leczenia, będzie naszym jadłospisem, a nieraz będzie i naszym wrogiem. Polując na zwierzęta Pandory trzeba się mieć na baczności, gdyż nie wszystko jest tutaj przyjaźnie do nas nastawione. Na Pandorze nawet rośliny mogą sprowadzić zgubę na nieostrożnego poszukiwacza przygód. Wszelakie plujące jadem kwiatki czy wybuchowe kokony czekają tylko na swoją kolej, by wysłać cię na spotkanie z przodkami. Zbieractwo w Awatarze też jest dosyć mocno umiejscowione w rozgrywce, gdyż Na'vi opierają cały swój byt na dobrach natury. Więc i tutaj przyjdzie nam zbierać wszelakiej maści dary, zrywając je z drzew, wyciągając z gniazd, czy też polując. Fajnym smaczkiem jest to, że nieraz warunki atmosferyczne mają wpływ na jakość zbieranych przez nas darów. Tak samo jak i sposób, w jaki pozbawimy zwierzę życia. To również wpłynie na jakość pozyskiwanych składników. Wszystkie zebrane składniki możemy w jakiś sposób oczywiście przetworzyć, a to gotując dania w polowych kuchniach, czy też wytwarzając oręż lub zbroję. Przy zbieraniu owoców trzeba być też uważnym, gdyż towarzyszy nam wtedy mała minigierka, której dobre rozwiązanie zapewni nam w ogóle możliwość zebrania surowca. Mogłoby się wydawać, że gra jest całkiem niezła. Bierze znany i lubiany schemat rozgrywki, umiejscawia go w całkiem innym uniwersum Tak, wszystko byłoby pięknie, gdyby nie kilka szczegółów. To, co sprawiło, że Avatar Frontiers of Pandora napsuło mi krwi, to niestety przeokropna optymalizacja. Ja wiem, że ten tytuł ma zachwycać graficznie i jak najbardziej mu to wychodzi, nie ma co do tego żadnych wątpliwości. Jednak to, co się na Pandorze dzieje pod względem optymalizacji, no jest po prostu koszmarem. Pomimo spełnienia rekomendowanych wymagań sprzętowych, to Avatar ma naprawdę duży problem z doczytywaniem się tekstur. Niby normalna rzecz, wiadomo, że coś musi się doczytać i czasem spowolnić. Tyle, że w Frontiers of Pandora tego jest tak dużo, że powszechnym problemem w moim przypadku były całkowite zamrożenia ekranu nawet na kilkanaście sekund. Pomimo odinstalowania tytułu i ponownej instalacji na innych dyskach, zabawy z ustawieniami gry, rozdzielczością oraz zmianami graficznymi czy działaniem A M D F S R, problem dalej występował. Niestety, w grze na takim poziomie, z takim rozmachem i od takiego producenta nic ze wcześniej wymienionych rzeczy nie powinno mieć miejsca. Kolejną rzeczą, o której myślę, że trzeba wspomnieć, to również fakt, że wszechobecna egzotyka oraz dziwaczność Pandory oraz Na'vi może być dla niektórych niezbyt zachęcająca, zwłaszcza jeśli chodzi o zapamiętywanie imion, nazw klanów, zwierząt czy roślin. Jest tego naprawdę dużo. Myślę tutaj zwłaszcza o osobach, które stroniły od filmowego oryginału. W moim przypadku to się na szczęście nie spełniło, bo świat Pandory koniec końców mnie zaciekawił. Jednak w gronie znajomych mam kilka osób, dla których Avatar nie jest jakimś pierwszorzędnym dziełem i niezbyt lubią się z tymi wysokimi smerfami. Co do samej rozgrywki, to nie mam większych zastrzeżeń, jednak występuje tutaj dosyć spora powtarzalność aktywności. Taki trochę syndrom Far Cry. Brakowało jedynie wież radiowych do odblokowywania fragmentów mapy świata. Jednak jak ktoś wie, czym to się je, to nie będzie owym faktem zaskoczony. Dosyć biednie jest również moim zdaniem pod względem historii przedstawionej w grze. O ile początek jest dosyć ciekawy, tak im dalej <laughs> w las, tak fabuła się rozmywa. Szkoda, że spotykamy tak mało wyrazistych postaci. Naprawdę przydałoby się pośród Na'vi wyrazisty towarzysz broni. Słabo również są zarysowane historie poboczne. Za to otwarty świat jest naprawdę cudowny. Pochwalę jeszcze oprawę audiowizualną, gdyż wykorzystany soundtrack w grze robi naprawdę świetną robotę i bardzo dobrze oddaje klimat egzotycznej Pandory. Podobały mi się również te pomniejsze dźwięki, które towarzyszą nam chociażby przy klikaniu czegoś w ekwipunku czy w drzewku rozwoju. Dźwięki natury Pandory również są na bardzo wysokim poziomie.
Podsumowując, Avatar Frontiers of Pandora jest grą, która pomimo dużego budżetu, znanej licencji i sporej dozy niewykorzystanego potencjału, niestety nie osiągnie planowanego sukcesu. A szkoda, gdyż grając w nowego Awatara można naprawdę czerpać ogromną radość z samego eksplorowania tego cudownego świata, zarówno z buta, jak i z przestworzy. Walka typowo Far Cry'owa, ale jednak całkiem przyjemna. Ciekawy protagonista oraz przepiękny świat Pandory z ciekawymi zagadkami środowiskowymi. Szkoda, że te rzeczy to jednak za mało, gdyż na dzień tworzenia materiału i już jakiś czas od premiery, gra wskakuje na ogromne obniżki ceny, co nie wróży zbyt dobrze tak świeżemu tytułowi. Cóż, mam tylko nadzieję, że znajdzie się więcej osób, które będą się przy tej grze po prostu dobrze bawić. Choć osobiście chyba bym zachęcał do wersji konsolowej. Może ona nie ma takich problemów technicznych jak moja wersja P C. Sprawdźcie na wszelki wypadek. Z mojej strony to już będzie wszystko. Dajcie nam znać w komentarzach, co sądzicie o Avatar Frontiers of Pandora. Graliście? Albo może jednak zostaniecie przy filmach. Komentarze są wasze. Ja tymczasem uciekam fruwać po nieboskłonie Pandory. Do zobaczenia.